Cześć, Marcin z tej strony ponownie i kolejne przesłanie szybkie, żeby być innym. Jeżeli chcę coś innego od życia, coś więcej, to muszę robić coś innego, coś więcej. Jeżeli obracam się, no bo się obracam w takim towarzystwie pracy, głównie, że koledzy chodzą do pracy, robią nadgodziny, a potem wracają do domu, tylko jakieś zakupy, potem relaksują się, jakieś dwa, trzy piwka, jakiś film zobaczą, no i idą spać. I to generalnie tyle się dzieje w ich życiu. No to ja chcę coś innego, nie? Chcę coś innego od życia i robię też coś innego. Oczywiście robię te niektóre rzeczy, co oni też, ale no, oprócz tego, poza etatem, jak mam czas wolny, no to robię coś innego. To może być wiele rzeczy, to jest tak, generalnie tak ogólnie mówię, że jeżeli chcemy coś od życia więcej, no to musimy też dać od siebie coś, robić więcej, robić coś innego, chociażby systematycznie, a, nie wiem, prowadzisz bloga na przykład, no to systematycznie wpisy robić, jeżeli chcesz pozyskać jakąś audiencję, jakieś a, osoby, które będą cię obserwować. Albo na TikToku, jeżeli działasz, no to też systematycznie e, powinieneś to robić. Ja na przykład na moim przykładzie powiem, że no, głównie skupiam się na, na YouTube, no i w ten sposób chcę a, pozyskać, powiedzmy, osoby do biznesu, no bo to jest a, dobra opcja według mnie, no bo gdzie ludzie, a, gdzie ludzie są? A, ludzie są na mediach społecznościowych, tak? No bo nie będziemy teraz a, od człowieka do człowieka ze znajomymi, a, mm, nie będziemy od człowieka do człowieka po prostu chodzić i gadać. Możemy to, to jest w zasadzie bardziej frustrujące, bo jeżeli chcesz aktywnie, powiedzmy, pozyskiwać osoby, na przykład do marketingu sieciowego, no to to jest frustrujące, nie? Bo współczynnik, że tak powiem, jeżeli a, nawet będziesz rozmawiał, nawet jeśli przyjmiemy według mnie takie nierealne, nierealną liczbę, jak nie wiem, od dziesięciu do dwudziestu osób dziennie, że zagadasz z nim i to e, po prostu o marketingu, nie? Czy będziesz chciał przekazać, no to jest, to jest sporo, nie? No i będzie oczywiście sporo odmów, więcej niż pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt, nie wiem, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, to też zależy. Więc ja się przestawiłem na takie, że tak powiem, pasywne pozyskiwanie. Co to znaczy? To jest publikowanie treści. Publikowanie treści w internecie. No i poprzez te treści ludzie będą znajdywać mnie, tak jak ja znalazłem inne osoby.
To, co szukałem, to znalazłem. No i teraz jestem w grupie u kogoś. Ten ktoś mnie uczy. No i jest okej, nie? Także to jest dobrze. Moja znajoma działa na Instagram, na TikToku i mówi, że tam też jest w miarę fajnie, bo sporo osób, jest bardzo dużo osób na TikToku, no i zostawiłem jakieś komentarze, atencje, bo te komentarze, te serduszka, nie atencje, sorry, serduszka. Te serduszka, no może wydawać Wam się, że to jest takie zabawne, śmieszne, lajki, serduszka, ale poprzez to buduje się też jakby, no, jeżeli dana osoba Cię zasubskrybuje albo na, na, zasubskrybuje na YouTube, albo zaobserwuje tam na TikToku czy na Facebooku, no to to się potem dodaje. Te os- tych osób jest coraz więcej. Jeżeli oczywiście regularnie publikujemy treści, no to tych osób jest coraz więcej, coraz więcej. No i w końcu będzie jakaś taka, że tak powiem, przełamanie tego, to znaczy z tej, z tej ilości ludzi zaczną osoby po prostu do nas na jakieś prywatne wiadomości e, przysyłać, będą zainteresowane, e, jak to się robi, to, to co ty robisz, czym się zajmujesz. No i tak to po prostu będzie wyglądało. To jest taki naturalny proces, tylko że jest jeden warunek. Co najmniej jeden. Na pewno jeden lub więcej. Ten najważniejszy to jest wytrwałość i taka nieugiętość. Mi trochę tego brakuje, ale teraz postanowiłem robić te filmy z, z takimi przesłaniami, na tak na rozgrzewkę, na rozruch. Oczywiście to są, niektóre są wartościowe bardziej, niektóre mniej wartościowe. A powiedzmy, że ten jest trochę taki mniej wartościowy, mniej, mniej skoncentrowany, no ale jest. I to też jak się jakby wlicza, nie? Wlicza się w tą moją rozpoznawalność. Widzicie, teraz do Was mówię, a napływają mi do głowy no, informacje, o których bym mówił. Mógłbym tak mówić pół godziny, ale teraz pytanie, kto by tego Marcina, które, którego nikt prawie nie zna, kto by słuchał przez pół godziny? No, a ci, co mnie bardzo znają, ci, co mnie dobrze znają, może moja rodzina, najbliżsi znajomi, to by oglądali, jeżeli to by ich interesowało, o czym ja mówię, no, ale raczej tak nie jest. Więc no, napły-, napłynęły do mojej głowy takie, inform-, takie myśli o budowaniu własnej marki, ale to jest osobny filmik, a, zrobię. No ale taki główny przekaz tego filmiku jest, żeby robić coś innego. Jeżeli chcemy innych rezultatów, robić coś innego. Coś, co jest takie nienaturalne dla innych, albo też nienaturalne dla nas, dla mnie, bo nagrywanie tych właśnie filmików, publikacja i tych treści, budowanie jakiegoś tam swojego wizerunku, to nie jest takie naturalne dla mnie, bo ja jestem, e, jak to się mówi, introwertykiem, tak? Są ekstrawertycy, introwertycy. No introwertycy to są tacy, którzy się nie, u, nie, nie uzewnętrzniają, tak? Nie są dusz-, duszą towarzystwa, bardziej są zamknięci tacy, a żyją niektórzy samotnie, na przykład ja żyję sam.
Mi akurat to służy, bo to jest no, zgodne z moim takim charakterem. No i są też ekstrawertycy, dusze towarzystwa, którzy a, mają parcie na szkło i tak dalej. Też nie będę się w to wgłębiał. No ale wiecie, o co chodzi. Także e, to jest moja, mój sposób na dotarcie do ludzi. No i nie wiem, jeżeli chcecie, też Wam polecam to, bo to, bo to jest ważne. I dodatkowo też mogę, mogę polecić Wam taki film. Po angielsku nazywa się The Founder. To jest, nie wiem jak po, nie pamiętam jak po polsku się nazywa. To jest film o Rayu Krocu, o tym facecie i też o braciach McDonald's, którzy właśnie zapoczątkowali te słynne, sławne restauracje McDonalda. No i tam jest taka scena, gra te, to, tą postać Michael Keaton bodajże się nazywa. Ten, co Batmana grał w tych pierwszych odcinkach z dziewięćdziesiątych lat. I tam jest taka scena, że, mm, że najważniejsze, najważniejsza jest ta wytrwałość i ta nieugiętość w działaniu, bo geniuszy jest dużo, ale też geniusze się marnują, bo jakby nie wkładają w pracę. Sam geniusz to jest za mało i sami, same, same pomysły, idee to jest za mało. Może być idea oklepana, ale jeżeli wdrożymy ją w życie, no to da super rezultaty, jeżeli będziemy nieugięcie, wytrwale to realizować. Ja miałem w swoim życiu kilka takich, powiedzmy, zrywów, że coś robiłem, ale zaprzestawałem, powiedzmy tam po miesiącu, po kilku miesiącach, po roku. Po prostu jakoś opadały mi skrzydełka, nie było tych rezultatów takich e, namacalnych. Jakieś tam były małe, ale nie namacalne, więc się o, no jakby zraziłem do, do, do czegoś i nie kontynuowałem tego. Ale w wielu właśnie przypadkach, jak życie obserwuję, już parę lat mam na karku, to napływa właśnie takie, taka mądrość życiowa z, z tego <laughs> świata, że tak powiem, że właśnie ważna jest ta nieugiętość. To dzień po dniu robienie czegoś przez lata, przez miesiące, przez lata. No, więc ja działam. Jeżeli wy działacie, napiszcie, co tam działacie. I róbmy coś innego, coś ekstra, coś takiego poza tym, co poza codziennością, poza może poza etatem. Mamy dzień wolnego. Niektórzy mają więcej, niektórzy mniej. Ja mam sporo tego wolnego, więc mogę, mogę o, nagrywać, robić treści. Nie ma to dla mnie problemu. Tak jak teraz właśnie gdzieś sobie wyjdę w jakieś takie o, okoliczności przyrody.
No, lubię właśnie, przeszkadza też mi to właśnie, jak gdzieś idę i ktoś na przykład idzie z naprzeciwka, widzę, że się zbliża, no to tak wolałbym właśnie w takim odosobnieniu nagrywać, gdzie nikogo nie ma, tylko ja jestem. Czy to w mieszkaniu, czy gdzieś tam, powiedzmy na ulicy, gdzieś tam ścieżką idąc, albo właśnie na takiej polance tutaj. No, mogę sobie wyjść i nagrywać, także jest lato. W Anglii tak trochę jeszcze. O, jest około osiemnaście dwadzieścia stopni, to jest ok, bo trzydzieści to za dużo by było. Także dobra, nie przedłużam, bo już prawie dziesięć minut gadam. A przekaz jest jednozdaniowy. A jeżeli chcesz coś więcej od życia, lub rób coś więcej, coś innego. Na razie, trzymajcie się, hej.